Witam serdecznie. Niestety, ale nie mogę się zgodzić z Tobą, Marcin. Ta książka absolutnie nie jest do przeczytania w jeden wieczór. Absolutnie tego nie róbcie. Uważam, że jest tam bardzo, bardzo dużo mocnej, fundamentalnej wiedzy, którą trzeba chłonąć powoli i dać sobie to ułożyć w głowie. I Marcin w tym fajnie pomaga, bo jak mało kto zastosował ciekawe ćwiczenia w ogóle, dzięki którym można wiedzę przenieść na swoje własne realia i to jest świetne. Korzystajcie z tego i zróbcie to powoli. Marcin opisał fundamenty sprzedaży, nastrój, nastawienie i przede wszystkim serdeczność. I uważam, że bez tego nie ma partnerstwa w biznesie i uważam, że jest to odpowiedni punkt wyjścia ku temu, żeby budować kolejną, kolejną wiedzę sprzedażową. Więc jest to świetna piguła, jest to świetny zeszycik, dzięki któremu nabędziemy właśnie tych pewnych podstawowych umiejętności. Świetnie to wyszło, naprawdę. Lekka książka i czyta się ją przyjemnie i przede wszystkim szybko, dzięki czemu wydaje mi się, że w bardzo łatwy sposób przyswajamy tą wiedzę w całości. Nie jesteśmy zmęczeni tą książką, tą pozycją i to jest mega ważne. Szkoda tylko, że Marcin dał sobie założyć maskę na twarz, kastracja języka polskiego. Miej wyjebane, a będzie ci dane, a nie miej wylane, a będzie ci dane. Jestem językowcem i po prostu zwróciłem na to uwagę od razu, ponieważ ja bardzo ufam ludziom, którzy są bezpośredni i Marcin właśnie taki jest i tym przyciągnął moją uwagę do siebie. To jest świetny gość, który potrafi pięknie ubrać niektóre kwestie w zdania. <laughs> Często zabawne, humorystyczne. I to widać w książce, to wszystko jest w książce, ale mam wrażenie, że troszeczkę Marcin utemperował pazura. Może troszkę niepotrzebnie, ale to tam tylko moje zdanie. Wszystko jest w tej książce. Naprawdę czyta się to przyjemnie, można się uśmiechnąć, jest pełno wiedzy. Nic tylko czytać i implementować wiedzę w życiu, więc róbcie to. Co ja mogę powiedzieć? No sukcesów w sprzedaży, trzymajcie się, ciao.